Siema, Grażyna Kibolska, Piknik T V. Zapraszam na relację z trybun trzydziestej piątej kolejki Ekstraklasy. W dzisiejszym wydaniu zobaczycie między innymi Torcida w Krakowie, konfetti przy Bułgarskiej, Legia świętuje mistrza. Zapraszam na piknik. Kibice Śląska z powodu braku sektora gości nie mogli pojawić się w Białymstoku. Jednak na trybunach gospodarzy było można dostrzec grupkę z klubu kibiców niepełnosprawnych. Fani Jagiellonii, którzy zebrali się na ultrze, głośno dopingowali swój zespół całe spotkanie. Wywiesili kilka flag oraz baner zachęcający do uczestnictwa w wieczorze pamięci w sześćdziesiątą szóstą rocznicę rozstrzelania rotmistrza Witolda Pileckiego. W Białymstoku zjawiło się ponad pięć tysięcy widzów. Z powodu trwającej budowy widzewiacy nie mogli oficjalnie pojawić się w Bielsku-Białej. W Podbeskidzie w swoim młynie zebrało się w około sto czterdzieści głów. W pierwszej połowie zaprezentowali flagowisko. Na sektorze wywiesili transparent zachęcający na wyjazd do Gliwic. Ostatni mecz sezonu. Piast T S P. Ten mecz oglądało ponad trzy tysiące widzów. Niestety kibicom Korony nie udało się powtórzyć wyczynu z poprzedniego wyjazdu do Krakowa i na sektorze zameldowało się ich około czterystu. Wywiesili kilka flag i głośno dopingowali swoją drużynę. Pasy w swoim młynie oprócz standardowych flag wywiesili też trans o treści hokejowa Cracovia tylko z Danielem. Przy kałuży zameldowało się ponad sześć tysięcy widzów. Miedziowi z powodu zakazu za odpalenie pirotechniki we Wrocławiu nie mogli pojawić się na tym spotkaniu. Piast tego dnia oprócz flag wywiesił transparent dla swoich ziomków z Białorusi. Wolność dla białoruskich kibiców. Bate, jesteśmy z wami. Fani całe spotkanie wspierali swój zespół, a doping z tego dnia oceniają za najlepszy w tym sezonie. Na trybunach zasiadło niecałe sześć tysięcy widzów.
Torcida mimo bojkotu Wiślaków postanowiła zawitać do Krakowa. Na sektorze gości zameldowało się niecałe tysiąc osób. Kibice z Zabrza dobrze oflagowali swój sektor, a oprócz flag Górnika można było dostrzec łączone płótno G K S-u Katowice oraz fanę Wisłoki Dębica. Goście część meczu dopingowali bez koszulek. Kibice Białej Gwiazdy z powodu konfliktu z Bednarzem nie uczęszczają na mecze Wisły. Tego dnia jednak na stadionie pojawiła się skromna delegacja Wiślaków z przekreślonym wizerunkiem prezesa na koszulkach. Na stadionie w Krakowie zjawiło się około pięciu tysięcy widzów. Portowcy do Poznania wybrali się pociągiem specjalnym w tysiąc dwieście głów. Na stadion przemaszerowali w kolumnie. Na sektorze wywiesili sporo flag, w tym jedną w centralnym punkcie granatowo-bordowi, która została odnowiona. Każdy z wyjazdowiczów posiadał również szalik z motywem z płótna. Fani kolejorza na tym spotkaniu zaprezentowali konfetti oraz rzucali serpentynami. Lechitów wspierała grupa kibiców Arki Gdynia i z tego powodu oprócz standardowych flag Lecha wisiało łączone płótno Lech i Arka oraz Gdynianie. Oczywiście nie zabrakło wymiany uprzejmości z rywalami. Na Bułgarskiej stawiło się ponad dwadzieścia osiem tysięcy widzów.
Niebiescy ponad trzy miesiące musieli czekać, żeby wybrać się w Polskę za swoją drużyną. Przeszkadzały im zakazy oraz mecz w Bydgoszczy, gdzie solidarnie z Zawiszą nie pojawili się na trybunach. Chorzowscy fani do Warszawy wybrali się transportem autokarowo-samochodowym. Pod stadion dotarło około tysiąc trzystu osiemdziesięciu kibiców Ruchu, w tym stu trzech fanów Widzewa oraz czterdziestu ośmiu Slovana Bratysława. Nie wszystkim udało się jednak wejść na sektor. Goście na płotach wywiesili piętnaście flag, w tym po dwie widzewiaków i ziomków ze Słowacji. Oprócz tego wisiał też transbaluś P D W. Podczas spotkania nie mogło zabraknąć wymiany uprzejmości z gospodarzami. Legia do tego meczu przystępowała już jako mistrz Polski i z tej okazji na żylecie zaprezentowano kartoniadę Mistrz dwa tysiące czternaście oraz transparent. Stawiamy kropkę nad i, która została utworzona z kilku rac. Po meczu legioniści udali się na plac zamkowy, by razem z piłkarzami świętować zdobyte mistrzostwo. Na trybunach zameldowało się niecałe dwadzieścia osiem tysięcy widzów. Jak wiadomo, na stadionie w Bydgoszczy z powodu działań osłucha trudno doszukiwać się prawdziwych kibiców. Można jedynie wspomnieć, że na trybunach pojawiło się jakieś dwa tysiące widzów. To już wszystko, co działo się podczas ostatniej kolejki Ekstraklasy. Wiemy już, że do pierwszej ligi spadło Zagłębie oraz Widzew, a Legia została mistrzem Polski. Przed nami jeszcze dwie kolejki, które mogą być bardzo ciekawe. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o ostatnim weekendzie. Pamiętajcie wbijać na Face'a i subskrybować nasz kanał. Na razie, kibole!